Czuwaj, cześć! Jestem harcerką z Hufca Kraków Nowa Huta i razem z hufcem zorganizowaliśmy akcję dla osób w kryzysie bezdomności i zebraliśmy bardzo dużo rzeczy właśnie dla noclegowni w Krakowie. Został nam teraz ostatni etap akcji, czyli dostarczenie tych rzeczy do noclegowni.
Chciałbym Wam opowiedzieć o pewnej fajnej akcji, którą zorganizowała moja chorągiew o tytule Zima. Było to coś w rodzaju czterech propozycji programowych połączonych z rywalizacją, które zapewniły nam niezapomniane atrakcje podczas ferii zimowych. I myślę, że była to bardzo potrzebna akcja, a ja czuję się dumny, że mogłem w niej uczestniczyć.
Cześć, czuwaj, nazywam się Julia, jestem przyboszczą w 91. GRH Źródło i aktualnie moja drużyna bierze udział w projekcie Graj w Zielone, który jest organizowany przez licealistki z Warszawy. W ramach projektu harcerze otrzymują zadania, które w fajny sposób uczą ich, jak poprawnie dbać o środowisko. Pierwszym zadaniem, jakie otrzymali, było zrobienie wege burgerów, a następnie otrzymywali różne inne ciekawe zadania, jak robienie siateczki na owoce i warzywa, czy przerabianie starych rzeczy na nowe lub robienie jadalnych talerzy.